Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak zmienić ten świat, zmieniając siebie. Bo prawda jest taka, że my musimy zmienić ten swój wewnętrzny świat najpierw, aby móc zmienić to, co dzieje się dookoła. I jak już wiemy, my jako świadome osoby rozumiemy to, że to wszystko, co dzieje się dookoła, jest tylko naszym lustrzanym odbiciem i że to my zaczynamy ten proces, że ten cały świat przechodzi przez nas i to my manifestujemy to wszystko, co odbieramy później naszymi pięcioma zmysłami i to nazywamy manifestacją, tak? Czyli wszystko jest energią, to wszystko dzieje się w nas i to my przez to, w co wierzymy, przez to, co mamy w tych naszych podświadomościach, tworzymy tego więcej i jeszcze więcej. I dlatego, znając ten temat i wiedząc, na czym to wszystko polega, możemy to bardzo świadomie odwrócić i możemy zacząć od nowa i możemy wyjść nawet z tak ciężkich sytuacji, w których jesteśmy teraz. Mówię tutaj o tym, co dzieje się na świecie, dlatego zostańcie ze mną i dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Nie ma lepszych czasów niż te do tego, aby usiąść i się nad tym wszystkim dobrze zastanowić. Chyba już nie ma też takiej osoby na świecie, która by nie widziała, że coś tu jest nie tak. My żyjemy w Matrixie, ja tak to nazywam. Żyjemy w tym Matrixie systemów, wierzeń, teorii, które zostały nam przedstawione, w które my uwierzyliśmy i które manifestujemy. Generalnie, ogólnie my jako ludzkość, wszyscy razem. I dokładnie to samo robimy z naszymi prywatnymi światami, czyli z naszym prywatnym życiem, z naszą rzeczywistością. I ja wiem, że ja się tutaj powtarzam i będę się jeszcze powtarzała, ponieważ czuję taką potrzebę, aby o tym mówić głośno, czyli o tym, jak my działamy. Ponieważ ja rozumiem, że my możemy sobie rozmawiać tutaj na temat technik i o tych mniejszych rzeczach, które oczywiście, że są bardzo ważne, ja to rozumiem. Natomiast skupianie się na technikach to jest tak jakby dać pięciolatkowi samochód, żeby kierował nim i przejechał jakąś drogę. To jest przedszkole, tak? To jest, my musimy naprawdę zrozumieć najpierw, kim jesteśmy i dopiero później, używając różnych technik, zmieniać tą swoją rzeczywistość, ponieważ nie ma takiej rzeczy, której nie mógłbyś mieć i nie ma takiej sytuacji, której nie moglibyśmy zmienić, natomiast to jest bardzo, bardzo ważne, aby zrozumieć, kim ty jesteś, kim ja jestem i jaką mamy w sobie moc. Czyli jeszcze raz, my jesteśmy energią, tak? Jesteśmy tą energią i doświadczamy to życie.
Skupiając się na czymś. My skupiając swoją uwagę na danym temacie, tworzymy tego więcej, ze względu na to, że skupiając swoją uwagę na temacie, zaczynamy ten temat czuć i w momencie, kiedy czujemy już ten temat na danym poziomie, zaczynamy nim wibrować. A jak wiemy, nauka mówi tutaj o tym, że my zawsze dostajemy to, na jakim poziomie wibrujemy, tak? Czyli to my manifestujemy każdy swój kolejny krok i każda manifestacja jest tylko rezultatem tego, co tak naprawdę dzieje się w nas. I to jest naprawdę bardzo ważne, aby zrozumieć, że ta nasza wibracja, czyli ta nasza energia, którą mamy w sobie, jest naszym jedynym językiem komunikacji pomiędzy nami i pomiędzy wszystkimi sytuacjami, które nas otaczają. O tym się nie mówi, tak? My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, aby skupiać uwagę na czymś innym. My na tym świecie, w tym Matrixie, skupiamy uwagę tylko na tym ostatecznym efekcie, czyli na naszych pięciu zmysłach, czyli skupiamy uwagę na tym, co widzimy, co słyszymy i tak dalej. Czyli nie wiedząc, na czym to polega, jak my działamy, popełniamy błąd, ponieważ my cały czas manifestujemy to samo, skupiając się tylko na efektach. My manifestujemy to nasze życie cały czas. W momencie, kiedy masz marzenie, ty automatycznie zaczynasz go manifestować. Natomiast efekt, który widzisz teraz w swojej rzeczywistości, dostajesz tylko taki, jaki przechodzi przez ciebie. Twoim destiny, twoim przeznaczeniem na tym świecie jest to, aby spełniać swoje marzenia, ponieważ musisz to robić, aby być szczęśliwym człowiekiem. Natomiast my ich nie potrafimy spełniać, manifestować tylko dlatego, ponieważ mamy w sobie bardzo wiele barier i zatrzymujemy się właśnie na tych już wcześniejszych rezultatach, na tych starych newsach, na tym, co inni mówią, co trzeba robić. No i tam jest mnóstwo sytuacji, tak, które nas od tego odciągają. Natomiast my już jako świadome osoby, które uczą się, które próbują to zrozumieć, czujemy, że trzeba słuchać siebie, aby przejść przez to życie gładko i żeby spełniać te swoje marzenia, manifestując je na takim poziomie, na jakim my chcemy, aby one się nam pojawiały. Dlatego jedynym językiem, o którym my musimy myśleć i o którym my musimy dbać, jest ta wibracja. I chciałabym, abyście sobie dzisiaj wyobrazili to, że my tak naprawdę krzyczymy tą energią, tą wibracją, takim głosem, którego nie słychać, tak? Natomiast on jest najważniejszy. My próbujemy, my udajemy, tak? My ściemniamy ten cały świat, na przykład celebrytów, Facebooka, Instagrama i w ogóle tego, co się dzieje na świecie. To jest tylko próba, ściema, tak? Aktorstwo, które kończy się źle, ponieważ oni tak czy siak kończą zawsze ze swoją manifestacją tego, co czują tak naprawdę głęboko w sobie. Dlatego to, że przez jakiś czas się komuś udaje coś pokazywać na przykład na Facebooku i próba udowodnienia tego, jak jest cudownie i wspaniale, natomiast nie dbając o siebie głęboko i nie dbając o to, jak się czujemy, no to tak czy siak zawsze dostaniemy ten efekt tego, co czujemy, ponieważ w taki sposób wibrujemy i w taki sposób przyciągamy do siebie rozwiązania. Czyli wyobraźmy sobie to, że nas słychać, nas czuć. Ja bardzo czuję Was, Wy czujecie mnie. Gdybym na przykład ja na siłę robiła ten program i próbowałabym coś Wam sprzedać lub miałabym w tym jakiś cel, nie myśląc o Was pozytywnie, Wy wykorzystując swoją wolną wolę, wyczulibyście to i nie chcielibyście tu zostać. Dlatego to jest takie ważne, że tutaj dotyczy się to przede wszystkim osób, które próbują teraz wymanifestować swoje specyficzne osoby, ale nie tylko. Generalnie mówię o wszystkim i o wszystkich sytuacjach w naszym życiu, że to my musimy się zmienić bardzo głęboko, aby zacząć wibrować inaczej. I wracając znowu do tego, co się dzieje na tym świecie, tak jak już powiedziałam, to jest ostatni efekt tego, co działo się w nas, naszych wierzeń, stereotypów, generalnie takiego klimatu, tak? Tego, że cały czas powtarzamy to samo, cały czas jesteśmy w tej przeszłości, drążymy te same tematy, my się czujemy cały czas zranieni, dlatego chcemy, aby to było sprawiedliwe, aby zakończyć, aby wygrać tą przeszłość. My mamy coś takiego w sobie, Polacy i generalnie te wszystkie kraje, które są naokoło. My musimy zmienić mentalność, żeby zmienić naszą przyszłość. My musimy zacząć inaczej wibrować, my musimy zacząć używać innych słów, my musimy zacząć wierzyć w siebie, my musimy uwierzyć w to, że jesteśmy naprawdę super. I ja z tej perspektywy tych 15 tysięcy kilometrów od Polski mogę Wam powiedzieć, że My jesteśmy naprawdę mega <laughs> super zajebiści, ale my w siebie nie wierzymy i osoby, które cały czas wałkują tą przeszłość, są tak naprawdę bardzo skrzywdzone i my mamy właśnie te kompleksy trochę, tak? Ale to się zmienia i my sobie z tym poradzimy i ja myślę, że my naprawdę możemy bardzo szybko z tego wszystkiego się wydostać, natomiast potrzebne są właśnie takie programy i żeby otworzyć oczy, tak? I żeby się obudzić i żeby naprawdę świadomie to zrobić, jak najszybciej się da. Dlatego te pudełka, w których my żyjemy, te teorie i tak dalej. Ja rozumiem, że nie można się od tego wszystkiego odwracać, bo to jest część nas, natomiast my możemy pamiętać, ale już nie czuć się pokrzywdzonym. My możemy o tym mówić, ale już zupełnie z innym nastawieniem do swojej przyszłości. Ale ludzie się budzą, ludzie zaczynają o tym mówić coraz głośniej. Zaczynamy to rozumieć. No bo żyjąc tak długo, cały czas tym samym, już wszyscy czujemy, że czas na zmiany. I to jest taki teraz czas na tym świecie, aby się obudzić, aby to zrozumieć. Ta manifestacja, w której jesteśmy teraz, która też mnie dotyczy oczywiście, bo jestem Polką, to jest coś, przez co musimy po prostu przejść. Ja ostatnio mówiłam tutaj w moim programie, że są takie manifestacje, które po prostu musimy tylko zakończyć jak najbardziej spokojnie się da, tak? Czyli ja to porównywałam do tego skoku bez spadochronu z samolotu. Jesteśmy czasami na takim poziomie w różnych sytuacjach w naszym życiu, że jeszcze to można wszystko naprawić przed. Natomiast no tutaj już się stało i dlatego to trzeba uspokoić, dlatego pomagamy, tak? Ale bardzo, bardzo musimy jednak pomimo wszystko skupić się na sobie, ponieważ to my jesteśmy tą siłą, tym przodem, tymi ludźmi, którzy wiedzą, na czym to polega, tymi ludźmi, którzy otwierają te oczy, którzy rozumieją, którzy są przebudzeni, tak? Którzy rozumieją, na czym to polega. Dlatego musisz się skupić na sobie, aby pokazać innym, że warto. I jeszcze raz, my dostajemy zawsze w życiu to, na czym się skupiamy. Dlatego tak różnie, różni ludzie przechodzą przez te same, w cudzysłowie, problemy, sytuacje, tak? To, na czym się skupiamy i w jaki sposób się skupiamy, czyli jak podchodzimy do tego, jak czujemy temat, daje nam rezultat. Dlatego logicznym rozwiązaniem jest to, że musimy zacząć skupiać się na innych tematach, aby poczuć się inaczej i aby wibrować inaczej. I teraz tak, pomyślcie sami, czy skupiając się na tematach, które dzieją się teraz w naszym życiu, naokoło, czyli na manifestacjach, czyli na starych newsach, czyli na ostatecznych efektach tego, co czuliśmy wcześniej, czy skupiając się na tych tematach, czyli wibrując tym, czy widzicie ogromną różnicę w tym, aby skupić się na tym, co mamy w swojej wyobraźni na przykład, na nowych scenariuszach, które również będą powodowały w nas tylko uczucia i tą wibrację. Ten temat manifestacji i tego przyciągania do siebie i tych wizualizacji i tak dalej, my tego tematu nie rozumiemy, dlatego on nas przerasta i my za bardzo nie potrafimy go zrozumieć, dlatego on wydaje nam się taki magiczny, taki inny, tak? Taki no, niespotykany. Nigdy o tym wcześniej się nie mówiło w taki sposób, chociaż zawsze od początku istnienia robimy to samo. Czyli pomyślcie sami, nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym, czy ty skupiasz się na tym, co widzisz, czy na tym, co chciałbyś lub chciałabyś zobaczyć. Efekt jest ten sam, czyli to nasze uczucie, czyli ta wibracja. Czyli ty całe życie manifestujesz swoje kontakty z innymi, swoją pracę, pieniądze i tak dalej. I ten efekt wygląda cały czas tak samo, ponieważ ty cały czas skupiasz się na tym, co widzisz, a to jest właśnie ta metoda i ten sekret i rozwiązanie tej całej sytuacji, aby skupiać się na tym nowym scenariuszu, na tym twoim pomyśle i będziesz dokładnie robił czy robiła to samo, skupiając się na tym, czyli czując to, czyli wibrując w ten sposób. Efekt jest taki sam. Jutro dostaniesz rezultat. Ten sam z Matrixu, czy ten nowy. To wszystko zależy od Ciebie. I teraz tak, zobaczcie sobie ten filmik, który dla Was teraz przygotowałam. Ja go jeszcze chyba Wam nie pokazywałam, ale chciałabym Wam go pokazać dzisiaj. Jak wyhamować lub jak uspokoić chaos. Zerknijcie sobie na to.
Jak sami widzieliście, był to przykład na to, że my potrafimy oddziaływać na siebie za pomocą energii. Czyli w momencie, kiedy to wszystko było w chaosie, to ty możesz wziąć nad tym kontrolę. Czyli to ty wygrasz, przechodząc przez problem bardzo spokojnie, ze swoim pomysłem, z tą spokojną wibracją, z tą wiedzą, kim jesteś i z tym, że wszystko będzie dobrze, ponieważ wiesz, jaką masz w sobie moc. My od siebie jesteśmy uzależnieni. My na siebie działamy. Ja wiem, że tutaj wchodzi teraz ten temat wolnej woli. Ja zrobię o tym osobny odcinek, bo to jest, rozumiem, ciężkie do zrozumienia, ale generalnie my na siebie oddziaływujemy. To ty, będąc osobą, która weźmie nad tym kontrolę, która zacznie spokojnie wibrować, która się nie podda, która się nie załamie, która wytrzyma, która nie będzie miała problemu z tym, aby to wytrzymać, ponieważ w momencie, kiedy jesteś już świadomą osobą i kiedy rozumiesz temat, to wtedy to nie jest już problem. Wtedy po prostu to robisz, tak? Ja już Wam kiedyś powiedziałam, ja w swoim życiu, oczywiście bardziej lub mniej, nie spełniam marzeń, ja je po prostu odhaczam, tak? Ponieważ ja wiem, że ja nad nimi biorę kontrolę i bardziej lub mniej oczywiście, są różne gorsze lub lepsze momenty. Natomiast ta wiedza dała mi tą pewność, tak? Nic innego nie dało mi tej pewności jak wiedza. Ja nie potrafiłam w to uwierzyć, ja nie potrafiłam, nie wiem, po prostu komuś zaufać. Ja zrobiłam tysiące eksperymentów, uczyłam się tego przez kilka lat, słuchałam cały czas, wałkowałam tych tematów, tych wielu, wielu osób, które o tym mówią już od dłuższego czasu. I w momencie, kiedy to zrozumiałam, po prostu się uspokoiłam. Zrozumiałam też swoje życie, swoje błędy, popatrzyłam na to wszystko z perspektywy, zrozumiałam, dlaczego cierpiałam, zrozumiałam, dlaczego się tak stało, zrozumiałam, że ja to sama sobie robiłam bardzo nieświadomie. Natomiast tak jak mówię, to nie jest ciężka sprawa. Manifestacja pracy, pieniędzy, specyficznej osoby, podróży, szczęścia, pokoju na świecie, to nie jest ciężka sprawa. Przez to trzeba przejść bardzo spokojnie, a ten spokój da Ci wiedza, dlatego cały czas będę tutaj przez jakiś czas wałkowała ten temat, aby w końcu to zaiskrzyło. Rozumiecie, o co mi chodzi? Nie techniki, tylko ta wiedza, kim tak naprawdę jesteśmy, jak działamy. Niesamowite jest to, że Ja mam jakąś taką, ja mam ostatnio jakiegoś hopla na punkcie tego, aby myśleć o tym i czytać i interesować się tym tematem z bardzo wielu stron. Ja lubię mówić tutaj o Biblii i znowu oczywiście rozumiemy, tak, że Kościół a Biblia to są dwie różne sprawy. Ale lubię te obrazy, ponieważ one są w naszych podświadomościach, my jesteśmy do tych obrazów przyzwyczajeni i dlatego na nas to działa. Natomiast ja już Wam kiedyś wspominałam, mam też znajomych tutaj z Iranu i oni na przykład mówią tutaj językiem Rumiego, tak? Tego Rumi, czyli ten ich bardzo znany poeta, tak? Który mówił dokładnie o tym samym. I ostatnio uświadomiłam sobie, że Szekspir dokładnie mówił o tym samym. Mało tego, jeżeli jesteście zainteresowani, chociaż ten wykład jest trudny, mogę Wam przesłać linka, tylko że on jest w języku angielskim, do tego, jak właśnie jeden z irańskich doktorów mówi na temat tego, o czym my tu mówimy, dając przykłady właśnie szekspirowskie. Szekspir, mówiąc o tej miłości, mówił właśnie o tym flow, o tym połączeniu ze sobą, o tym, jaką mamy w sobie moc. Pamiętajcie, że my manifestujemy swoje życie cały czas i jeżeli my manifestujemy to życie nieszczerze, bez tej miłości, bez tego stuprocentowo pozytywnego nastawienia, no to ten efekt tak czy siak wyjdzie prawdziwy. Dlatego oni tak często używają to słowo miłość. Ale do czego zmierzam? Chodzi mi o to, że po prostu jest mnóstwo przykładów cały czas na to samo. I niesamowite jest to, aby o tym popatrzeć się na to z każdej strony i żeby się tym interesować i tak chłonąć ten temat, ponieważ to jest temat rzeka i dzisiaj właśnie też chciałabym tutaj wspomnieć, ponieważ wszyscy jesteśmy tą energią, wszyscy jesteśmy tą świadomością, ten cały wszechświat znajduje się w tobie, ten cały wszechświat znajduje się we mnie. My naprawdę jesteśmy kreatorami tego świata. Ja ostatnio tak sobie pomyślałam, żeby to tak fajnie zobrazować, na czym polega to nasze życie. I ja już kiedyś o tym mówiłam. Ja tutaj porównywałam to do surferów, którzy akurat w tej Australii, których można zobaczyć. Ale wyobraźcie sobie, że my rodząc się na tym świecie, płyniemy sobie tą rzeką, aby spełnić swoje marzenia. Na końcu tej drogi są te nasze marzenia, które my musimy spełnić. Każdy z nas ma inne marzenia, dlatego każdy musi spełnić swoje. Dlatego nie można nikomu mówić, co ma robić, ponieważ ty wiesz dobrze, ty, ja wiem dobrze, każdy ma swoje. Jest to nasza droga, którą musimy przejść, ponieważ my doświadczamy to życie tutaj, na tej planecie w taki sposób, używając tego ciała, takich myśli, tych pięciu zmysłów i tak dalej. Czyli płyniemy sobie tą rzeką i generalnie powinno polegać to na tym, że my rodząc się, dorastając, rozwijając siebie, powinniśmy w bardzo cudowny sposób dochodzić do tych marzeń. Ma to być lekkie, mamy sobie przez to przepłynąć, bardziej lub mniej. Natomiast my żyjemy teraz w ogromnych kontrastach i te kontrasty zawsze były i będą, ponieważ kontrasty pokazują nam tylko to, jak przestajemy płynąć właśnie tą rzeką, tak? Czyli te wszystkie sytuacje, które spotykają nas w życiu, z którymi nie możemy sobie poradzić, to są tak jakby tamy. I my zatrzymujemy się na tych tamach i tam spędzamy życie, zamiast płynąć sobie dalej. Jest wiele osób, które przepływają te tamy. Są osoby, które, tak jak ja na przykład, też zatrzymują się tam tylko po to, aby wołać resztę i mówić chodźcie, płyniemy dalej. Są osoby, które tam żyją sobie właśnie na tych tamach i nie mają pojęcia, że można płynąć dalej. Ten matrix, w którym my żyjemy, jest, zauważcie, pełen celebrytów. Ja tak ich nazywam. Wszystkie osoby, które tak krzyczą, tak? No, jest teraz tak na czasie, żeby być takim teraz cool, fajnie, w ogóle im bardziej krzyczysz, tym lepiej. Są właśnie celebryci, którzy mieszkają sobie w tych małych światkach, nie mając pojęcia, że tak naprawdę jest cały świat dookoła i ludzie naprawdę spełniają te swoje marzenia. I ci celebryci, którzy właśnie mówią nam, co mamy robić, bardzo chcą, abyśmy tam zostali, abyśmy zaspokajali to ich ego, abyśmy robili to, co oni chcą, abyśmy brali udział w tych grach, w które oni grają, a grają w nie tylko dlatego, że są właśnie nieszczęśliwi, tak? Bo gdyby każdy z nas wiedział, że może płynąć sobie dalej, to nie byłby zawistny. Osoby, które wiedzą, że tak czy siak mogą spełnić każde swoje marzenie, ponieważ każdy z nas może to zrobić, będzie brał ze sobą resztę, ponieważ nie czujemy, takie osoby nie czują zazdrości, nie ma czegoś takiego. Dla mnie absolutnie najważniejsze jest to, aby wszyscy tak robili, ponieważ nie mam w sobie już, a kiedyś miałam, uczucia zazdrości, jakiejś takiej zawiści, tak? Natomiast jeżeli jesteś świadomą osobą i płyniesz sobie i omijasz właśnie te tamy i spełniasz swoje przeznaczenie i słuchasz siebie i wiesz, na czym ten świat polega i wiesz, że tak to powinno wyglądać i że to jest prawda i że masz rację, Ponieważ to jest prawda i ty tak działasz i rozumiesz ten świat, no to wtedy, tak jak już mówię, wtedy się płynie i bierze się ze sobą innych, tak? No bo tylko w taki sposób możemy zmienić ten świat. Pamiętajcie, że ja tutaj mówię generalnie o tym, co się dzieje na świecie, ale też o każdej małej twojej sytuacji, którą masz teraz w życiu. Każda sytuacja w życiu każdą sytuację w życiu dokładnie rozwiązuje się w ten sam sposób. Tylko widzimy, że czasami ten kontrast jest za duży, aby po prostu się od niego odwrócić. Wtedy na chwilę się tam zatrzymujemy, pomagamy i tak dalej, ale są takie sytuacje, od których trzeba się po prostu odwrócić i totalnie skupiać się tylko na tym efekcie końcowym, czyli płynąć sobie, słuchając siebie, intuicji. Bo w momencie, kiedy ty płyniesz tak, skupiając się tylko na ostatnim efekcie, to ten świat będzie prosty. Ty będziesz czuł lub czuła się spokojnie, bo to trzeba zrobić spokojnie. Ja Wam wczoraj podesłałam taki post i zrobiłam zdjęcie basenu. My mamy tutaj basen i on fajnie wygląda właśnie wieczorem, jest taki podświetlony, ja strasznie lubię tam spędzać czas i nie wiem jakim cudem, ale ja bardzo często tam jestem sama, chociaż tutaj mieszka bardzo wiele osób. I ja w ogóle mam coś z tymi basenami, ja w ogóle mam coś z tą wodą, ja kocham wodę i ja non stop pływam, <laughs> zawsze w uszu basen, tu basen, non stop coś mam z tym, ewidentnie. Ale kiedyś tak o tym myślałam, że w momencie, kiedy płynę sobie, zwłaszcza jak jest właśnie ten klimat tak ciemno, jest tak wszystko jest niebieskie, tak fajnie to wygląda. Jeżeli płyniesz spokojnie, no to rzeczywiście ta woda wokół ciebie również zachowuje się spokojnie. Jeżeli płyniesz w chaosie, tak, no to to wszystko dokładnie oddziałuje tak samo. Czyli rozumiesz, to ty rządzisz swoim życiem. Jeżeli chcesz, aby teraz ktoś inny wrócił do ciebie na przykład lub inaczej o tobie myślał, to nie możesz skupiać się na tym, co widzisz teraz. To wszystko dzieje się w tobie i to od nas wszystko zależy. Czyli od nas, czyli od tego, co mamy w sobie, bo to my, w zależności od tego, jak się czujemy, zmieniamy ten świat. Okej, myślę, że tyle dzisiaj. Pomyślcie o tym. Naprawdę, nie, proszę Was, nie przejmujcie się tym, że skupiacie się na sobie. Jesteśmy na tyle świadomymi osobami, aby wiedzieć, co robić w takich sytuacjach, zwłaszcza w takich cięższych kontrastach, tak? My doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, jak można rozwiązać ten temat. I to, że oni teraz świrują, no to jest ich sprawa. My wiemy, jak to robić i tak jak mówię, tutaj nie chodzi o to, żeby się od tego odwrócić, natomiast bardzo, bardzo skupiajmy się na sobie, ponieważ to my jesteśmy kreatorami naszej własnej rzeczywistości. I tylko przez nas, przez to, jak my się czujemy, jak my wibrujemy i to, jak my spełniamy siebie i to, jak my jesteśmy szczęśliwymi ludźmi, możemy zmienić ten świat. Dlatego bierz się w garść, bo ten świat czeka na ciebie. Okej, buziaki. Bye!